Gdybym był, to jaka byłaby? Prawda, że piękna ta pokusa, pamiętaj, że gdybym był magiem, to jaka byłaby? Prawda, że piękna ta pokusa, pamiętaj, że chciałbyś bogactwo i długie życie, piękną kobietę i luksusy obficie, lub szczęście, permanentne ukojenie, a to wszystko dla siebie, dla siebie spełnienie. Pragnę, chcę, ja tego potrzebuję, trzy życzenia tak mało w głowie kalkuluję, bo ja tego chcę, bo to mi się należy. Uważaj, szczęście w rozsądku leży, ej. Chcę piękny dom z basenem, piękną limuzynę, kondo bez ograniczeń, piwnicę z winem. Wszystkie piękności tego świata wokół mnie. Tak to jest to, w czym zatracić się chce lub inaczej. Diamenty, złoto, perły bez ograniczeń. Piękno fizyczne bez żadnych ćwiczeń. Władza, władza, twoje ręce władza. Tak to jest to, co ponad wszystko przekłada, bo gdybym był magiem i mógł spełnić twoje, to jaka byłaby twa prośba? Prawda, że piękna ta pokusa, pamiętaj, że teraz my. Gdybym był wszystko to piękne, tylko powiedz mi jedno. Pomyśl o rzeczach, przy których inne będą. Szyb sobie pokój na świecie.